先方
To jest beka, naprawdę.
表情化物。たまには兄としての威厳を見せようぞ。
Dobra, wiecie co? Zagramy z nim jeszcze trzecią rundę. Też wezmę takich zjebów do teamu, że chłop będzie płakał, nie? Dobra, kogo by tu wziąć? Najbardziej pojebane postacie. Minato. Kogoś, kto wkurwia w chuj, nie? O, weźmiemy, dobra, Naruto na pewno weźmiemy, który napieprza klonami. O, wezmę Chojiego. Wezmę Chojiego. No, mały Gara. I Neji. Za typ. Proszę bardzo, no nieskończone combo, no będziesz ile się tak bronił?